Niedziela 21 stycznia to termin, na który została zaplanowana 35. kolejka. I pierwszy krążek na lodzie wygrany przez Unitów. Tworzy się nam tutaj kontra Re-Plast Unii. Mamy uderzenie Sołtysa. No i proszę bardzo, otwarcie wyniku. 7 minuta, 29 sekunda. I proszę spojrzeć, bez przyjęcia podjechał Jan Sołtys. No i Heikkinen, krążek co i rusz wraca wciąż pod łopatki kijów hokeistów w niebieskich strojach. Broń. A tymczasem Oświęcimianie zdążył przemieścić się w okolicach bramki Dominika Salamy do wymiany formacji. Teraz próbują zaatakować Sanoczanie. Damian Ginda. Światło bramki Dominika Salamy. Teraz będzie miał Ujmonen niezłą okazję. Oświęcimska Unia, chociaż w tym momencie popełniają błąd Oświęcimianie. Mamy już sygnalizację odłożonej kary. No i Robert Kowalówka, który wznowienie na środku tafli wygrane przez właściwie pierwszy atak stara się wykonać i zdążył skrócić kąt znów Robert Kowalówka. Przy tym wolniejszym wprowadzeniu krążka, ale w tym szaleństwie, jak widać, po kilku minutach wraca Akeret na lód. Akeret mogą skarcić swojego rywala Oświęcimianie, broni Salama, gdzie jest krążek, gdzieś tam sugeruje. Teraz sprytnie rozegrane to wszystko zostało bramkę. Jeszcze jedna próba i kolejna fenomenalna Sanoczan, chociaż udaje się gospodarzom odzyskać krążek. Filipek słupek zadźwięczał wysokim kijem, ale w posiadaniu jego byli Sanoczanie. Teraz jeszcze koronkowo i jest wyrównanie, które po raz pierwszy daje nieco radości miejscowym kibicom, a dla Oświęcimian no to jest to kubeł zimnej wody na pewno. Proszę spojrzeć, jeszcze znalazł miejsce na to, aby odegrać do Marka Witanena Dawid Musioł. Ale mają już pozycję hokejowego zamka Oświęcimianie, a Hopel to Krystian Dziubiński i jest 2-1, a więc niewiele czasu cieszyli się Sanoczanie z remisu, bowiem 31 minuta 40. Damy na środek tafli. I tu Krystian Dziubiński i Johan Seder powalczyli o krążek górą Szwed. Fidiukow mocno, Salama, mamy krążek w bramce, jest 3-1. Nie wiem, czy Strzelcem gola Dariusz Wanat bądź Krystian Dziubiński. Spójrzmy na to wszystko w powtórce, bo mam wrażenie, że było tam przekierowanie toru lotu krążka. Tak jest na pewno. Krystian Dziubiński ten krążek trącił i wyda Lindberg. Lindberg ładnie zwiódł tutaj rywala, stworzył sobie trochę miejsca. Mamy dobitkę broni. A tymczasem strata po stronie podopiecznych Elmo Aitoli i mamy kontrę, która kończy się w najgorszy sposób dla zawodników Marma Ciarko STS-u, Erika Hopelto i jest 4-1. A tu odzwierciedlenie znajdują słowa, o których nadmieniałem, a więc ta dyspozycja w Karjalainen oraz Hopelto zawitali w tercji ataku. Karjalainen przed bramkę, a Keret, no i tu mieszają jak jakąś miksturą Oświęcimianie, uderzenie broni Salama, a w tym spotkaniu tak też wygląda Ujmonen i mamy 5-1, a więc nie udało się wykorzystać Sanoczanom tej okazji sprzed chwili. Udało się natomiast odpowiedzieć Oświęcimianom w najlepszy możliwy sposób. A Keret wypatrzył partnera po drugiej stronie. Broni Świderski, ale z tym sprytnym zagraniem Krystiana Dziubińskiego już sobie nie poradził, no i kompletuje hat-tricka kapitan Oświęcimskiej Unii. Proszę spojrzeć, tutaj jeszcze poradził sobie Świderski z tym uderzeniem, ale tutaj jeszcze, co widać na powtórce, faworyci dzisiejszego spotkania przyjechali do Sanoka i zrobili to, co pewnie wielu od nich oczekiwało, a więc w pewny sposób wygrywają mecz na arenie w Sanoku.